Witajcie. Dzisiaj o egoizmie. Zapraszam. Każdy jest egoistą. Nie mam co do tego wątpliwości. Różnice są tylko w poziomie tego egoizmu. Jeden jest mniejszym egoistą, drugi większym, ale każdy jest. Zaraz wyjaśnię. Egoizm jest mechanizmem naszej psychiki, który ewolucyjnie pomagał nam przeżyć. Znowu jest to kwestia, o której w większości wypadków nie usłyszycie w mainstreamie. Niekiedy zachowania mogą być altruistyczne, czyli takie, w których ktoś kieruje się w swoim postępowaniu dobrem innych. Tak, zdarzają się takie przypadki, jednak uważam, że u ich podłoża i tak leży rachunek zysków i strat. Nawet jeśli nie wykonany świadomie, to jednak skalkulowany. Jeżeli myślisz o sobie, że ja nie jestem egoistą, sugeruję przemyślenie sprawy jeszcze raz. Prosty eksperyment udowodni, że jesteś. To nic złego, ale musisz o tym wiedzieć. Jeżeli jesteś teraz oburzony moimi słowami, to proponuję, abyś wszystkie swoje pieniądze oddał na dowolny cel charytatywny, na jakąś fundację. Koniec eksperymentu. Oczywiście, że nie oddasz wszystkich swoich pieniędzy na innych, nie po to poświęciłeś swój czas na pracę, aby teraz robić komuś prezenty. W niektórych przypadkach altruistyczna postawa jest taką tylko na pozór, ponieważ nie widzicie korzyści, jaką odniesie dający. Na przykład dawanie na tacę w kościele lub na ulicy żebrzącej osobie powoduje, że dający często czuje się lepiej. Drugi eksperyment jest następujący. Będąc w jakimś sklepie, wyjmij komuś produkt z koszyka i zobacz, jak zareaguje. Jeżeli uważasz, że nie jest egoistą, więc na pewno pozwoli ci zachować cokolwiek weźmiesz. Nie zapłacił jeszcze, bo płaci się dopiero przy kasie, ale zrób na wszelki wypadek krok w tył i podnieś gardę, ponieważ bardzo szybko przekonasz się, że każdy jest egoistą. Dowolnej osobie nie będzie chciało się iść jeszcze raz do półki, przy której już raz byli, bo to oznacza stratę czasu i energii. To oczywiste. Wiemy, że może występować i często występuje konflikt interesów, nawet jeśli nie jest on uświadomiony. Wiemy też, że każdy kieruje się swoim interesem. Mimo to wielu z Was będzie dziwiło się, ponieważ doświadczy w swoim życiu egoizmu ze strony innych ludzi, o jakim nawet im się nie śniło. Ważne jest, abyście zrozumieli, że egoizm jest wpisany w ludzką naturę. Gdy uświadomicie to sobie, zaoszczędzicie sobie wielu rozczarowań i przykrości. Weźmy przykład tak zwanej moralności Kalego. Przecież to nic innego jak egoizm wraz z racjonalizacją. Jeżeli Kali ukraść krowę, to dobrze, ale gdy Kalemu ukraść krowę, to źle. Na pewno każdy z Was spotkał się z takim zachowaniem.
Smutne jest to, że ta postawa coraz częściej występuje wśród ludzi. Nie martwcie się jednak. Tak dzieje się od bardzo dawna. Sprytne jednostki wykorzystują zasady współżycia społecznego na swoją korzyść, łamiąc je w odpowiedni i dogodny dla nich sposób. Zasady społeczne, które kiedyś obowiązywały, takie jak obrona słabszych, honorowe zachowanie, uczciwość, dzisiaj erodują i coraz mniej ludzi ich przestrzega. Dzieje się tak dlatego, że jeżeli ty będziesz zachowywał się honorowo, a ktoś nie, to ten ktoś ma nad tobą przewagę, ponieważ wie, że nie posuniesz się do pewnych zachowań, a to daje im przewagę. Skrajny egoizm jest korzystny w krótkim lub bardzo krótkim okresie, ale nie jest korzystny w dłuższym. Dla większości liczy się tylko tu i teraz. Jednak zapominają lub nie wiedzą, że zawsze będą konsekwencje. Konsekwencją zbyt ordynarnego egoizmu będzie zerwanie relacji z taką osobą. Oczywiście tu i teraz egoista może osiągnąć przewagę, ale w dłuższym okresie straci, ponieważ wcześniej czy później ludzie poznają jego zachowanie i nie będą chcieli z nim utrzymywać kontaktu, współpracować, więc będzie musiał zmienić otoczenie, pracę, mieszkanie. No bo czy będziesz chciał wchodzić w jakąkolwiek interakcję z kimś, o kim wiesz, że realizuje tylko swój doraźny, natychmiastowy interes, a w dodatku twoim kosztem i nie zawaha się przed wykorzystaniem cię? Zapewne nie. W dzisiejszym odcinku chcę przekazać Ci, żebyś wiedział, że w jakiejkolwiek sytuacji będziesz, w sytuacji, w którą zaangażowana będzie chociaż jedna osoba, musisz liczyć się z tym, że właśnie ta osoba może okazać się egoistą. Właśnie dlatego musisz o tym wiedzieć. Jeżeli będziesz łatwowierny i nie będziesz sprawdzał, to będziesz wykorzystywany. Tak samo jeśli nie będziesz miał wiedzy, też będziesz wykorzystywany. Oczywiście tym, którzy będą chcieli cię wykorzystać, nie będzie w smak, że pilnujesz swojego interesu. Sprawdzasz i nie dajesz się oszukać. Będą odwracali wtedy kota ogonem i dbanie o twój interes oraz niedopuszczenie do wykorzystania cię nazwą właśnie egoizmem. I będą starali się wzbudzić w tobie z tego powodu poczucie winy, jak gdybyś to ty zrobił coś złego. Złego z ich perspektywy. Z twojego punktu widzenia nie jest istotne, że część osób nawet nie będzie zdawała sobie sprawy z tego, co czynią. Dopiero jeżeli odwrócisz sytuację i zrobisz to samo im, wtedy bardzo szybko zorientują się, że to nie jest dla nich korzystne i że zachowałeś się egoistycznie w stosunku do nich. Czyli punkt widzenia zależy od punktu siedzenia. To, że ktoś zachowuje się nieświadomie w sposób egoistyczny, nie oznacza, że ty masz ponosić koszty zachowania drugiej osoby. Masz prawo dbać o swój interes, bo inni o swój dbają. Pamiętaj o tym. Oczywiście nie każdy będzie chciał cię od razu wykorzystać, ale część tak. Szczególnie ci, którzy uznają, że jesteś słaby. Dlaczego?
Ponieważ słaby nie odda, nie odpłaci pięknym za nadobne, nie wyciągnie konsekwencji. Musisz być tego świadomy, bo stracisz. Zauważyłem, że istnieje zdecydowanie większa szansa na to, że będziesz wykorzystywany przez młodsze osoby niż starsze. Nie jest to regułą, ale wydaje się, że wychowanie starszych pokoleń powoduje, że są bardziej ufne, a przez to naiwne. Zwróć uwagę, że telefoniczne oszustwo na wnuczka przechodzi częściej wśród starszych osób niż u młodszych. Nie występuje oszustwo na kolegę. Ciekawe dlaczego. Egoizm prowadzi do tego, że ludzie odsuwają się od egoisty. Mówię o tym dlatego, że wiele osób będzie chciało wykorzystać ten mechanizm przeciwko tobie, a gdy to im się nie uda, ciebie obarczą odpowiedzialnością za to, że im się nie udało osiągnąć swoich celów, twoim kosztem. Takie są reguły gry. Oczywiście, jeśli masz chęć być wykorzystywany, to masz prawo do takiego wyboru. Ja nie chciałem. W egoizmie nie ma nic złego, bo to naturalny, biologiczny odruch naszej psychiki. Jako gatunkowi był nam potrzebny, żeby przetrwać. Dziś już nie jest tak bardzo potrzebny, ale nadal jest w nas obecny. Problem polega na tym, że wiele osób nie jest świadomy swoich czynów i motywacji, więc podąża za programem biologicznym. Jeżeli będziesz tego świadomy, to automatycznie będziesz mógł podejmować lepsze dla siebie decyzje, ponieważ będziesz mógł lepiej skalkulować konsekwencje, jakie niesie za sobą każde działanie. Do tego potrzebna jest jednak wiedza. Największym problemem jest to, że prawdziwy egoista nigdy nie poinformuje cię zawczasu, że jest egoistą. Ba, najczęściej będzie zapewniał, że jest dokładnie odwrotnie, że chce dla ciebie jak najlepiej. Robi tak, aby uśpić twoją czujność. Dlatego pamiętaj, słowa nic nie kosztują. Zawsze patrz na czyny. Ktoś może mówić piękne słowa, a później postępuje inaczej. Czyny, a nie słowa. Na to zwracaj uwagę. Na przykład, jeżeli chcesz umówić się z dziewczyną na kawę, chcesz ją lepiej poznać, chcesz sprawdzić, czy podoba ci się, czy czujesz się w jej towarzystwie naprawdę miło i napisałeś do niej, czy zadzwoniłeś, ale nie ma czasu raz, drugi, trzeci, to znaczy, że najzwyczajniej w świecie nie chce się z tobą spotkać, a cokolwiek mówi jest tylko ładnym, akceptowalnym wytłumaczeniem, racjonalizacją i wymówką. Bo jeżeli ta dziewczyna chciałaby się z tobą spotkać, to sama powiedziałaby, że dziś i jutro jest zajęta, ale pojutrze już jest wolna. Jeżeli zawsze jest coś ważniejszego, choroba, świnka morska złamała nogę, kot dostał biegunki i tak dalej, To patrząc na czyny już wiesz, co jest prawdą. Egoizm był, jest i będzie jeszcze długo cechą ludzkiej psychiki. Dopóki ludzie nie nauczą się kontrolować swoje ego, co niekiedy bywa bardzo trudne, szczególnie w stanie silnego pobudzenia emocjonalnego, dopóty będziemy jako ludzie egoistami. Żeby kontrolować swoje ego, muszą najpierw być świadomi jego istnienia. Żeby być świadomi, muszą wiedzieć. Idealna sytuacja byłaby taka, żeby każdy był z tobą szczery i wyjawił swoje intencje, ale nie mam żadnych wątpliwości i złudzeń, że jeszcze długo to się nie stanie. Bo po pierwsze, ludzie najczęściej obrażają się za prawdę, po drugie, jeśli mają niecne zamiary, to nie mogą o nich powiedzieć, bo będziesz mógł się przygotować, to znaczy w jakiś sposób zabezpieczyć, a to nie leży w ich interesie. Oraz po trzecie, najczęściej wcale tej prawdy nie chcą, bo musieliby jakoś zareagować, więc wolą nie wiedzieć lub udawać, że nie wiedzą i odsuwać od siebie problem. Rozumiem, że tak jest. Akceptuję rzeczywistość. Chociaż czasem na początku boli, ale to wszystko oznacza, że tym bardziej musisz wiedzieć. Jeśli nie będziesz wiedział, to i tak będziesz cierpiał, tylko że bardziej, a straty będą bardziej dotkliwe. Jeżeli wierzyć historii, to posłuchajcie, co 2000 lat temu napisano w Biblii, w Ewangelii Świętego Mateusza. Strzeżcie się fałszywych proroków, którzy przychodzą do was w owczej skórze, a wewnątrz są drapieżnymi wilkami. Po owocach ich poznacie. Amen. Nic się nie zmieniło od przynajmniej 2000 lat. Mówią jedno, robią drugie, a za prawdę się obrażają. Zawsze ufaj czynom, a nie słowom. Ciąg dalszy nastąpi.